Mówimy, że to nie to, żebyś nie był to chodzi ja. Tam gdzie izby, tam jest gówno. Hej! Świecie chcę pieniądze, mieć pieniądze. Miliony sobie na ścianie monet na przy nodze. Jesteś znowu zrobić, aby zaspokoić żądzę. Jesteś mocny, by uśmiechnąć ich ciężar. Zdejmij się od niego stąd, jeśli w twojej głowie hajs, to tutaj to. Przecież miałeś powiedziane, że mamona to dziwka. Nie całuj jej pyska, bo załapiesz trochę. Ja też! Nie było oglądał. Wynosi go złota, złota. Ja się wyuczę. Ja wrzucam na lód, mota mota. Zabierają się o gazę, mocno, mocno, mocno. Zabierają się o gazę, na to, na to, na to. Po to, po to, po to. Pytam na to, na to, na to. To twój plan, to twój program, to pytam się na to, na to. Pyta jak ja, zimną woda pyta.
Każdy tu chce pieniądze, każdy patrzy na twoje ręce. Pastor mówi, ja to rządzę, to każdy nie może ręce. Cieszę już prawie Bogiem, lecz zgubiłeś złoty środek. Lecz zgubiłeś złoty środek. Lecz zgubiłeś złoty środek.
A teraz przechodzimy do bardziej imprezowej części naszego materiału koncertowego. Dlatego wszystkie dziewczyny teraz.